Cześć, tu Wilku, witam was bardzo serdecznie w 20. odcinku mojej serii Zagrajmy w Football Manager 2013. Przed nami spotkanie z Hannoverem, czyli klubem, w którym występuje Artur Sobiech. Zerknijmy sobie na wiadomości, zobaczmy, co tutaj się działo. Szczerze mówiąc, nie było zbyt wielu jakichś tutaj znaczących wydarzeń od ostatniego spotkania wygranego z Szachtarem Donieck. Jedynie takie notki krótkie tutaj może to jest warte wspomnienia. Lewandowski wykreśla rekord strzelecki z Kronik, no 4 bramki. Całkiem, myślę, niezła sprawa. Kamiński szaleje, no ale raczej go nie kupimy. Wydaje mi się, że nie będzie niestety on przydatny w tym zespole. Także różne raporty przedmeczowe, konferencje, na którą oczywiście wysłałem asystenta, mi się nie chciało tam klikać za dużo. A też mamy sprawozdania ze spotkań naszego drugiego zespołu i naszego U19. No jak widzimy, drugi zespół niestety nie poradził sobie z Chemnitz, a za to U19 dało radę w tym derbowym, powiedzmy, meczu z Schalke 04. No dobra, rzućmy okiem tak więc na składzik, bo to jest teraz chyba istotne. Nie zmienił się on znacząco, jeśli chodzi o w porównaniu do poprzedniego meczu. Jedynie wszedł Piszczek za Benisza, który no, zastępował go, no, Piszczek nie był w pełni sił. Teraz już, no może też stuprocentowo zdrowy nie jest, ale myślę, że już można go wystawiać ze spokojem. O ile dobrze pamiętam, 90 tutaj miał procent ogrania. Tak więc już taki gracz, myślę, może bezproblemowo grać. Tak więc no, cały czas Kel ma kontuzję, gra za niego Mijajlowicz. Poza tym, no właśnie, przesunąłem sobie do tego pierwszego składu takiego gracza, Mark Honschich, jeśli dobrze to wymawiam. W każdym razie on znajdzie się na ławeczce za może Perisicia, bo nie miałem żadnego gracza, który mógłby ewentualnie w przypadku kolejnej kontuzji zastąpić czy to Bendera, czy właśnie Mijajlowicza, ale no dobra. Tak to tutaj wygląda. I przy okazji, nie potrzebuję aż tylu graczy młodych w pierwszym składzie, przy okazji wam pokażę, jak wygląda całe przechodzenie gościa do klubu partnerskiego. Zobaczymy. A nie, ten gracz nie może zostać wypożyczony. Ciekawe, ciekawe, dlaczego tak jest. Spróbujmy z innymi. Naprawdę jestem troszeczkę zaskoczony. Ogarnę ten temat, zobaczymy, czy kogoś mogę na coś takiego wysłać. Może tam jakieś warunki są dodatkowe. W każdym razie przejdźmy już do meczu. Tak to tutaj wygląda na tę chwilę. Jeszcze może krótki zapis. No myślę, że całkiem nieźle w sumie do tej pory wygląda sytuacja moja, czy to w Lidze Mistrzów, czy to właśnie w Bundeslidze. Wysokich zwycięstw parę było, także w tych meczach niżej wygranych nie wyglądało, myślę, to jakoś tragicznie. Momentami nawet dobrze. Tak więc myślę, że Dalej też powinno być nie gorzej. No, Hannover za dużo tych brameczek nie nastrzelał w tym sezonie. Lewandowski już tutaj od początku szaleje, no chyba jest pierwszy w klasyfikacji strzelców. Byłbym zdziwiony, gdyby tak nie było. No tak, ale z Oliczem ex aequo. No ale zdecydowanie to jest gwiazda w tej chwili Bundesligi i czy tutaj u mnie w menadżerze, czy też w realnej piłce. Dobra, przejdźmy do meczu. Jeden z Was mnie prosił, żebym nie pokazywał meczów na łączonym widoku, żebym prezentował jakby tak w pełnej krasie, na pełnym ekranie. Tak więc faktycznie, jeśli nie będzie potrzeby takiej, żeby gdzieś tam obserwować statystyki, to faktycznie w ten sposób będę Wam to wyświetlał. No dobra, przejdźmy do tej analizy meczowej. Tutaj nic nie będę zmieniał, tu również. No, tutaj niech sobie ten mój asystencik coś powie. Grosskreutz, ale nic z tego nie wychodzi póki co. I niestety nie ma bramki. Artur Sobiech, no. Ale nie rezygnuje Hannover, no. Idą tutaj ataki. Niestety wpadła <laughs> pierwsza bramka. Co się odlecze, to nie uciecze, no mówi tak tutaj przysłowie, no i faktycznie Sobiech zdobywa gola. A jest bramka, no. <laughs> Tak to jest właśnie, <laughs> jak ja tutaj korzystam jednak nie z tego podzielonego ekranu. Ale już HSV, co ja mówię? Hannover wyprowadza kontrę, ale bardzo dobrze interweniuje Mijajlowicz. Myślę, że naprawdę to powinien być gracz na przyszłość, całkiem niezły, spory talent, dobre w tej chwili już ma te atrybuty. No oczywiście nie na tyle, żeby Kela zastąpić, no i niestety chyba jakiś uraz ma odniósł ten zawodnik. Zobaczymy, co z nim będzie, czy będzie musiał on zejść z boiska. No chyba niestety tak, bardzo mu spadła ta kondycja. Tak więc ta moja decyzja o tym, żeby jednak tego młodego gracza, tego gościa przeniesiętego z rezerw tutaj przygarnąć, była chyba dobra, bo przynajmniej ma kto grać na tej pozycji. Zerknijmy sobie na tego gościa, 21 lat. No, czy już taki najmłodszy nie jest, no patrząc na Mijajlowicza, no to już jest stary gracz, porównując go właśnie z Mijajlowiczem, z tym młodym Serbem. Tak to wygląda. No wiele gorszy, myślę, nie będzie. Miejmy nadzieję, że to nie wpłynie jakoś znacząco na rozwój wydarzeń. No póki co mamy ciągle 1-1, także trzeba się wziąć tutaj do roboty. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało w pierwszych minutach, ewentualnie jakieś tutaj środki poczynimy. Zobaczymy, co tutaj się będzie działo.
I mamy już prowadzenie. Lewandowski, no któż by inny mógł tutaj do niego doprowadzić. Bardzo ładna zespołowa akcja. Też tutaj ten Hannover niezbyt dobrze w obronie sobie poradził. No bramkarz praktycznie bez szans, sytuacja sam na sam. I już zaczyna to wyglądać całkiem nieźle, no ale to jest tylko 2-1. Tak więc jeszcze coś wypadałoby to strzelić, ale mamy rzut karny, zdaje się. Tak jest, Sergio Pinto fauluje tutaj. Hummels, brameczka, bardzo dobrze. Młody niemiecki obrońca pewnie to wykończył. No już może nie aż taki młody. No ale to u nas trochę w Polsce pokutuje takie twierdzenie, że młodym graczem jest nawet gracz 25-letni. No oczywiście nie jest to stary gracz, ale jakiś strasznie młodych to też nie należy. Za granicą jednak ci piłkarze grają już w pierwszych jedenastkach często w wieku 17 lat nawet, tak więc no może nie grają na stałe, ale są wprowadzani, a u nas no to wiadomo, jak to wygląda, każdy wie. A, tak więc 3-1, tu już myślę nie trzeba za bardzo kombinować, nie będę tutaj nic zmieniał, bo wygląda to całkiem przyzwoicie. Zerknijmy tylko na statystyki, jak to wyglądało. No, przewaga myślę w tych najważniejszych aspektach jest, posiadanie piłki jest mniejsze, no ale to jest mecz wyjazdowy, tak więc tutaj nigdy to no nie wygląda jak, znaczy nigdy. No, jest mniejsze prawdopodobieństwo, że zyskamy tutaj posiadanie wyższe niż gospodarz. No, to jest chyba oczywiste. Takie czynniki właśnie jak gra u siebie mają wpływ na właśnie tego typu rzeczy, tak więc zróbmy jakieś zmiany. Nie męczmy tych naszych graczy tutaj. Royce może zostać z pewnością zmieniony przez no, czy to Götze, czy też Gundogana. Oni tutaj czekają całe spotkanie na ławce, żeby właśnie wejść za takiego no, troszeczkę podmęczonego gracza. No, kogo jeszcze można zmienić? Sven Bender Błaszczykowski jeszcze również mógłby zostać zmieniony. I tutaj może zrobimy taką małą roszadkę. Schieber sobie zagra. Także gracz młody, utalentowany. Dobra, zostawmy to w spokoju. Tak więc wszystkie zmiany już zostały wykonane. 72 minuta. I zobaczmy, co się będzie działo dalej. No, Sobiech, nie szkoda, szkoda, skontuzjowany został strzelec pierwszej bramki w tym spotkaniu. No, możemy sobie nawet patrzeć też na reakcję zawodników Hanoweru, na to, co im powiedzieli trenerzy. Zerknijmy na płytę boiska, bo coś tu się dzieje. Czy będzie kolejna bramka? Jest gol, oczywiście. Lewandowski, druga bramka w tym spotkaniu. No, ten zmiennik Mijajlowicza całkiem nieźle sobie radzi. Tutaj miał spory udział w tej akcji, także jakichś błędów chyba wielkich nie popełnia.
4-1. No zaczęło się to nieciekawie i nawet nie, 4-1 jednak. Zaczęło się to nieciekawie, a jednak kończy się równie dobrze co w ostatnich meczach, tak więc na szczęście podniosła się z kolan tutaj moja ekipa, no nie gra tu byle kto, tak więc mam nadzieję, że to nie ostatni taki mecz, gdzie ta psychika jednak pomoże moim graczom. Tak więc takie statystyki tutaj były, no to są te, wiadomo, uproszczony widok. Tak to wyglądało dokładnie. Oceny, może zerknijmy sobie też na to, tak będzie lepiej. Oceny graczy, no Lewandowski zdecydowanie no, najlepiej oceniony w tym spotkaniu, więc został graczem meczu. Poza tym niezłe noty odnotowali Hummels. No wiadomo, w Hanowerze wyróżnił się chociażby Sobiech czy Diouf, który zdaje się, że asystował. Tak więc tak to w tym spotkaniu wyglądało i oczywiście jesteśmy no, na pierwszym miejscu w lidze. Inaczej być oczywiście nie może, no chociaż nie wiem, czy ktoś tam nas nie goni, jeśli chodzi o... nie przegonił, jeśli chodzi o bramki, no ale w każdym razie komplet punktów jest i tak naprawdę no nie widzę opcji innej właśnie. No, co ja też tutaj mówię. W każdym razie jeszcze o czym tutaj warto wspomnieć, no zobaczmy sobie, jak tutaj wyglądały wyniki innych spotkań. Tak to się tutaj prezentowało. Bayern bardzo wysoko wygrał pierwszy mecz, miał nieciekawe, teraz już widzimy tutaj nabrał chyba wiatru w żagle. Tak inne mecze wyglądały. Trochę remisów było w tej kolejce, no dwa, ale to mała liczba nie jest. Jeszcze jutro ostatni mecz Norymbergi z Augsburgiem. Tak więc no niestety Mijailović nie zagra przez jakiś czas. Nie jest to na szczęście zbyt długa przerwa, 10 do 12 dni. No ale będzie ona wymagała niestety, albo istety, gry tego młodego 21-letniego Niemca. Tak więc tak to wyglądało w tym spotkaniu. Ja już Wam bardzo dziękuję za uwagę. Zachęcam do oglądania kolejnego odcinka mojej serii. Tak więc jeśli też macie jakieś pytania, to piszcie. Jeśli Wam się podobało, to oceniajcie, subskrybujcie. Dzięki za uwagę. Cześć!